Wasn't easy, and we knew it from beginning.
Od początku było bardzo trudno, była walka o każdą piłkę, o każdą zbiórkę, o każde punkty i byliśmy przygotowani mentalnie na to, że to będzie walka taka ostra, zażarta.
And it was like this because if you see that the
No i faktycznie ten mecz tak przebiegał. Wystarczy wspomnieć, że drużyna miejscowa miała siedemnaście ofensywnych zbiórek. Ten fakt z kolei zredukował nasze możliwości na powtórne, na szybkie wyjścia z atakiem, a dawał szansę drużynie miejscowej na zdobywanie punktów z akcji drugiej szansy.
we was pretty down in the third quarter, but
Był taki moment w trzeciej kwarcie, kiedy znaleźliśmy się już w bardzo trudnej sytuacji, no ale dziewczyny potrafiły zmobilizować się. Mieliśmy taką dobrą serię punktów zdobywanych i, i zdołaliśmy z powrotem obrócić, dogonić wynik.
zero run, and we turned this game.
Tak naprawdę zaważyła początek, zaważył początek czwartej kwarty. Przegraliśmy ją jedenaście zero i, i myślę, że to był, wynikało przede wszystkim nie ze braku zdrowia, bo to początek pierwszej czwartej kwarty, ale z braku koncentracji i myślę, że myślami byliśmy już jako zwycięzcy. Niestety mecz w koszykówkę gra czterdzieści minut i ze zwycięstwa cieszy się Wisła. My musieliśmy później gonić, doszliśmy, było blisko, ale niestety znowu czegoś zabrakło, podobnie jak w meczu ze Szczecinem. Po drugie, musimy mieć dużo więcej graczy, szczególnie w ataku, bo za defensywę muszę pochwalić, oprócz końcówki, gdzie popełniliśmy proste błędy, bo nie tak mieliśmy bronić pick and rolle, to oprócz, oprócz tej końcówki bardzo solidnie, momentami bardzo dobrze graliśmy w defensywie, twardo, czujnie, to co na co byliśmy przygotowani. Żeby być w pierwszej szóstce, po prostu oddaliśmy atut własnej hali, przegraliśmy w Szczecinie. Musimy teraz po prostu grać zdecydowanie lepiej, bo inaczej możemy ten sezon już na samym początku skasować. No więc dużo pracy przed nami, dużo pracy przed dziew-, dziewczynami, a w tej chwili trzymamy kciuki za Drej.
My ten mecz z Wisłą według mnie przegrałyśmy w czwartej kwarcie właśnie brakiem skoncentrowania, szybkie sześć punktów, Tamane i, i już było na remisie, e, potem strefa Wisły, co, co zagęściło po trzech sekund, dlatego miałyśmy um, pozycje rzutowe, których nie trafiłyśmy, tragiczna skuteczność, dwadzieścia osiem procent, no i dwadzieścia trzy straty, e, tak się nie da wygrać meczu z drużyną, która gra w Eurolidze.